Dobrý večer, bardzo gratuluję przeciwniczkom, zagrali naprawdę dobrą siatkówkę i nam się niestety nie zdarzyło zatrzymać przekątną Rachel Rurkę. I właśnie w końcówce tego czwartego setu, no niestety zagraliśmy, już walczyliśmy, ale nie udało się. Także bardzo gratuluję.
Jesteśmy ogromnie szczęśliwe, że udało nam się wygrać ten mecz, ponieważ ostatnio coś nam się nie szczęści w tych zwycięstwach, więc jest to pierwsza wygrana po jakiejś tam serii porażek, więc powtarzam, niezwykle cenna, tym bardziej, że z tak dobrym zespołem, z którym przegraliśmy też i ostatnio w Szamotułach, więc no cóż mogę powiedzieć, u nas Rachel zakończyła, tak jak mówisz, wszystkie akcje, które były jakby kluczowe. Gdzieś tam się plątałyśmy między setami, w trakcie setów gubiłyśmy punkty i to jest jeszcze takie niepokojące, ale jesteśmy niezmiernie szczęśliwe, że w końcu postawiłyśmy kropkę nad i i zakończyłyśmy ten mecz zwycięsko.
Tak jak moja kapitan powiedziała, gratuluję zwycięstwa. No cóż, w dniu dzisiejszym Atom był lepszym zespołem od nas. Tą wartością dodaną, no tak jak Mila powiedziała, była Rachel i w porównaniu na przykład w ataku, tym ostatnim secie, gdzie my próbowaliśmy wrócić do tej gry po tym drugim secie, że wydawało się, że zaczęliśmy kontrolować, że wróciliśmy do grania, przegraliśmy z Kretesem właściwie tego seta trzeciego. Chcieliśmy wrócić do gry, udało nam się to, natomiast no, nie mieliśmy takiej zawodniczki po przekątnej jak Rachel, no chyba 20 ataków miała, natomiast moje przekątne było 9 czy 10 ataków i 0 skuteczności. Znaczy to jest ten element, myślę, wydaje, że w którym dosyć sporo ustępowaliśmy, musimy nad tym pracować i wyciągnąć z tego meczu wnioski. No cóż, nie udała nam się wyprawa nad morze, wygrał zespół w dniu dzisiejszym lepszy, jeszcze raz gratuluję.
No co ja mogę tutaj więcej dodać? Wszystko powiedzieli. Rachel tak wyszło z tego, że Rachel grała z Bielskiem sama, tak mniej więcej. I jak tak dalej będzie, to tak daleko nie uciągniemy, bo i ona nie uciągnie i cały zespół się będzie musiał rzeczywiście bardziej zaangażować w tą walkę i po prostu pomóc tej dziewczynie, bo to po prostu są tak zwane chwilowe, bardzo cenne sukcesy, bo my, tak jak powiedziała tutaj Iza przed chwilą, trudno nam jest ruszyć z miejsca. Jak już ruszymy, może to będzie wszystko wyglądało trochę lepiej niż do tej pory, bo ten mecz, tak jak było powiedziane, miał blaski i cienie i były piękne akcje i były zupełne takie trochę, no, trochę bezradności na tym boisku, ale to powiedziałem, my wystartowaliśmy tutaj w stosunku akurat do Bielska W zasadzie no, z bardzo ciężkiej sytuacji, oni są trochę w komfortowej. Wygrali wszystkie mecze dotychczas, chyba nawet seta nie przegrali, więc łatwiej się im tutaj grało. No, w razie jakiejś porażki no, nic się nie stało. U nas każda kolejna przegrana po tych dwóch, które mieliśmy już w lidze z Muszyną i z Dąbrową, no, powoduje bardzo wielki niepokój i dlatego to jest widoczne na boisku. No, mówię, siły Rachel są wielkie, ale nie zmierzone do końca, także najlepiej, żeby jej ktoś zaczął już od następnego meczu pomagać na tym boisku. Dziękuję
Dziękuję bardzo.